Ty też masz już dosyć takich sztampowych szkoleń, na których jest tylko gadająca główka, ale nie potrafi Cię zupełnie zainteresować tym, co ma do przekazania. A pomyśl, jakby to było, gdyby Twoi odbiorcy dostawali od Ciebie komunikat, informacje w sposób tak angażujący, że nie mogą oderwać oczu od informacji, które przekazujesz. Jest na to sposób, zwłaszcza jeżeli swój przekaz wzbogacisz o elementy wizualne. Na przykład proste grafiki, ale w sumie dlaczego mielibyśmy się ograniczać do grafik? Może gify albo coś, co się obraca, coś, co się rusza. Nie zapominajmy także o Twoim logo. To wszystko jest możliwe, a nawet więcej. Wyobrażasz sobie, jak skuteczny może być Twój przekaz, jak efektywny może być Twój przekaz, jeżeli wykorzystasz możliwości robienia takich animacji, takich filmów instruktażowych i szkoleniowych? Możesz nawet podłożyć wideo, możesz robić efekty specjalne. Wszystko zależy od tego, na jaki jest Twój cel. Więcej informacji znajdziesz w linku poniżej.